Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kamstar, a dzisiaj mówimy bardzo ważną rzecz, jaką jest koniec sezonu. W tym odcinku dowiecie się, czy sezon będzie przesunięty, kiedy może właśnie ten sezon się skończyć, no i generalnie dowiecie się najważniejszych rzeczy związanych z końcem tego sezonu. Dlatego warto ten odcinek obejrzeć, bo każdy gracz Fortnite'a powinien takie rzeczy wiedzieć, że po prostu nie obudzić się któregoś dnia z nowym sezonem i niewykonanymi questami. Tutaj jeszcze pamiętajcie jedynie o subiku, łapeczce w górę, żeby ten kanał cały czas się mógł rozwijać, a jeśli chcecie mnie wesprzeć, to wpiszcie kodzik SayKamstar do sklepu i wtedy z każdym zakupem wspieracie mój kanał w rozwoju. Dziękuję. Dobra, a teraz do rzeczy. Dlaczego sezon może być przesunięty i czy faktycznie właśnie może być przesunięty, kiedy miała być tak jakby oficjalne zakończenie tego sezonu pierwsze? Wszystko raz wam powiem. Zacznijmy od tego, że główne zakończenie tego sezonu miało być 30 listopada. Była to data, która była ustawiona już na samym początku tego sezonu, no i była ona widoczna w karnecie. To jest taka data, gdzie faktycznie ten sezon powinien się skończyć, jednak może zostać ten sezon przesunięty minimalnie. Dlaczego? Już tłumaczę. Generalnie w Fortnite mamy coś takiego, że odkąd pamiętam, nowe sezony były zawsze w czwartki. Zawsze w czwartek był koniec sezonu. No i tutaj jeśli ktoś sobie otworzy kalendarz, 30 listopada jest to poniedziałek. No i jest tu pierwszy właśnie taki jakby informacja, że być może Epic przesunie właśnie z tego poniedziałku na czwartek koniec sezonu, dlatego że po prostu zawsze w czwartek jest jakby nowy sezon. Kiedyś też było właśnie tak zaplanowane i też pamiętam, że było przesuwane to na czwartek, więc to jest jakby pierwszy argument, że może być nieznacznie ten sezon przesunięty. Drugim argumentem jest w sumie to, że jest z tego co wiem jeszcze chyba właśnie jedna czy dwie aktualizacje, które do Fortnite'a muszą wejść. Epic Games działa w taki sposób, że oni po prostu wszystko robią z dużym wyprzedzeniem. W tym momencie Epic Games prawdopodobnie już tworzy właśnie gdzieś kolejne dwa sezony, gdzieś tutaj myślę, że spokojnie jest już ten sezon 16 robiony. Dlaczego? Dlatego, że po prostu bardzo dużo czasu zajmuje zrobienie sezonu. W tym momencie jest to już potwierdzone przez leakerów, że Epic Games testuje już pierwszy patch, czyli patch 15.1, czyli patch nowego sezonu. Jest już testowany, czyli on jest po prostu jakby w pełni gotowy, jest po prostu testowany i usuwane są wszystkie błędy. Więc jak widzicie, my jeszcze mamy około tutaj no niecały miesiąc do końca sezonu, a oni już pierwszą aktualizację po starcie sezonu już sobie testują. Więc tutaj trzeba mieć to na uwadze, że właśnie Epic ma zaplanowane aktualizacje. Z tego co właśnie wiem, aktualizacja jeszcze chyba jedna czy dwie muszą wejść, bo są już jakby przygotowane, jest ta aktualizacja chyba właśnie 14.5 na pewno będzie. No i tutaj wygląda to następująco, że jeśli te aktualizacje nie wejdą, no to nowy sezon się nie odbędzie, także muszą wejść jeszcze aktualizacje, więc jeśli byłyby te aktualizacje, no to one muszą się właśnie prawdopodobnie w najbliższym tygodniu jakby odbyć i dopiero wtedy będziemy mogli coś mówić tutaj na koniec sezonu.
Tutaj jeszcze warto dodać, że jest dużo jakby niewiadomych z tym Marvelem i Galactusem i również musi się odbyć event z Galactusem. Dlaczego? Dlatego, że po prostu cały czas Epic hypuje tego Galactusa i nawet jeśli jesteście content creatorami dla Epic Games, tak na przykład jak ja, no to po prostu dostajecie maile i na przykład w tych mailach od początku sezonu było, że ten Galactus coś robi na tej mapie, coś tutaj kmini, no i mimo wszystko coś musi się z nim wydarzyć. Dlaczego według mnie małe przesunięcie jakby jest bardzo możliwe? No po prostu wydaje mi się, że Epic Games tak planuje zawsze te sezony, że w większości po prostu nie trafia w tą datę zakończenia i wydaje mi się, że ten 30 listopada był taki dosyć, no na oko raczej strzelany i wydaje mi się, że sezon zakończy się tak naprawdę 3 grudnia. Dlaczego? Dlatego, że po prostu 3 grudnia jest to czwartek, czyli po prostu standardowe jakby zakończenie sezonu, jakby takiego nowego sezonu wprowadzenie, nowy sezon wprowadzenie, zakończenie właśnie starego, więc ja bym obstawiał, że to właśnie będzie 3 grudnia. Plus tutaj informacja od moich widzów, którzy grają na konsolach. Z tego co wiem, bardzo dawno temu, już gdzieś na początku tego sezonu, na konsolach widniała data, że zakończenie będzie 3 grudnia. Z czego to może wynikać? Dlaczego jest taka rozbieżność? Już tłumaczę. W Epic Games działa to tak, że po prostu prawdopodobnie różni pracownicy po prostu odpowiadają za różne rzeczy, typu za stronę internetową, za jakieś właśnie na przykład konsole, za PC, za karnet. No i tutaj wydaje mi się, że po prostu jest coś takiego, że część pracowników na przykład ustawia datę, jakby daje informację graczom właśnie, że 30 listopada, część daje, że 3 grudnia i wtedy nie wiadomo. Mi się wydaje, że 3 grudnia faktycznie jest bardziej realistyczny i jeśli miałbym powiedzieć, to obstawiam właśnie 3 grudnia jako tutaj zakończenie sezonu. No i tutaj mogę podać za przykład, że na przykład była sytuacja taka, że po prostu był sezon, gdzie były trzy różne <laughs> daty zakończenia sezonu i wszystkie właśnie niby były ok, <laughs> były to oficjalne daty, no ale tak naprawdę tylko jedna się oczywiście sprawdziła, bo tam z tego co pamiętam chyba w karnecie była inna data, chyba na stronie była inna data i jeszcze przez Epic była inna data podawana, więc po prostu tutaj no już jak wiecie, Epic może zawsze się pomylić, no bo naprawdę tutaj bardzo dużo pracowników za to odpowiada. Także podsumowując, według mnie zakończenie sezonu, no będzie raczej tego 30 listopada. Czy zdążycie wbić jeszcze level? Bo na pewno będą takie pytania. Według mnie, jeśli ktoś ma na przykład tutaj jeszcze 100 leveli do wbicia czy coś, to na chillku to zdąży, dlatego że Epic Games będzie dawało teraz właśnie bardzo, ale to bardzo dużo właśnie tych wyzwań. No i wydaje mi się, że po prostu na chillku można wbić. Ile jeszcze nas wyzwań czeka? Czeka nas w tym tygodniu, czyli 12 listopada jeden tydzień wyzwań, 19 czeka nas kolejny, no i czwarty dzień wyzwań, ostatni czeka nas 26 w czwartek listopada. Także takie jeszcze wyzwania będziemy mieli i będzie można tego expa dobić. Tutaj pamiętajcie, że teraz będzie prawdopodobnie bardzo ciekawie w Fortnite, z tego powodu, że jeszcze odbędzie się jeden turniej Marvela na pewno, odbędzie się prawdopodobnie event Galactusa, no i bardzo możliwe, że Również pojawią się jeszcze jakieś dodatkowe właśnie tutaj Marvelowe rzeczy, jakby z fabułą czy coś, czy jakieś zmiany mapy właśnie, dlatego że po prostu Epic musi przyspieszyć tego Marvela. Marvel w tym momencie jest naprawdę fajnie zaczął być robiony, dlatego że są te turnieje, dzieje się dosyć dużo, ale mimo wszystko tych zmian na mapie nie ma. Jeśli miałbym obstawiać, obstawiam, że w następnej aktualizacji wejdą duże zmiany i będzie coś taka finalna aktualizacja jakby związana z Galactusem, która po prostu prowadzi jakiś event, coś w tym stylu. Dodatkowo z tego co wiem, event na pewno się odbędzie, dlatego że po prostu będzie jakieś odliczanie do nie wiadomo czy końca właśnie sezonu, czy eventu. Ja bym obstawiał event, dlatego że leakerzy właśnie znaleźli już jakby tutaj grafikę nowych po prostu takich jakby alertów, takich właśnie informacji, że jakby odliczania, że po prostu coś będzie się działo. Takie odliczanie jest bardzo tutaj popularne w Epic Games, dlatego że ono już występowało parę razy i na przykład mieliśmy odliczanie na telewizorach, odliczanie na agencji, no i generalnie było bardzo dużo właśnie takich motywów i wydaje mi się, że po prostu będzie to praktycznie to samo. Czy tutaj mogę coś jeszcze od siebie dopowiedzieć, jakby jaki ten event będzie? Z tego co wiem, event dokładnie jeszcze nie mogę wam zdradzić, bo oczywiście nie wiem o nim, ale wydaje mi się, że będzie on mega związany z Galactusem, dlatego że na mapie znajdują się takie właśnie jakby czerwone punkty, takie czerwone właśnie panele, które coś mają do Galactusa, dlatego że ich nie da się zniszczyć. Dodatkowo, jeśli ktoś właśnie wchodzi na Fortnite'a, to na niebie jest już widoczny Galactus, czyli on się po prostu zbliża. No i tutaj jeśli byście chcieli taką większą rozkminę tego eventu, czy tego co może się zdarzyć na mapie, to oczywiście możecie napisać i ja postaram się przygotować. Dużo osób mówi, że na Galactus zniszczy tą mapę i na przykład wrócimy na starą mapę czy coś. Tutaj szczerze nie da się niczego wykluczyć, dlatego że Epic musi naprawdę coś mocnego zrobić i tutaj widać, że Epic faktycznie zaczyna powoli pracować nad tą grą, no bo gra jest w coraz lepszym stanie, meta jest coraz lepsza w tym sezonie, no i wydaje mi się, że Epic powinno teraz coś mocnego zrobić na ten sezon, dlatego że po prostu jeśli nie zrobi czegoś mocnego, to gracze mogą uciec w nowym sezonie, jeśli po prostu on nie będzie mega mocny. Mi się wydaje, że teraz powinien Epic zrobić po prostu mega mocny jakiś właśnie event, bo eventy mega właśnie boostują graczy, zrobić jakieś jeszcze fajne turnieje, zrobić coś na zakończenie właśnie tego sezonu i zrobić kolejny mega mocny sezon. Dajcie znać właśnie, co wy o tym sądzicie. Ja tutaj szczerze czekam mega właśnie na rozwój sytuacji i wydaje mi się, że w następnym tygodniu będzie właśnie patch, który będzie nam dawał troszeczkę więcej informacji, troszeczkę więcej plików będzie pewnie związanych z Galactusem i z eventem i Marvelem, no i tam będzie można się coś dowiedzieć. Jeśli byście chcieli właśnie taki odcinek, dajcie znać. No i jeśli miałbym powiedzieć, kiedy będzie aktualizacja, to obstawiam, że za tydzień właśnie we wtorek, w najbliższy wtorek będzie aktualizacja, także wtedy może coś się ruszy, no bo teraz jest taki bardziej okres turniejowy, Epic stara się te turnieje jakby tutaj wszystkie zakończyć, no i tak to mniej więcej wygląda. Jak coś, to oczywiście turnieje Marvela warto grać, zawsze pojawiają się filmiki i też jeśli oglądacie to właśnie 11 listopada, to dzisiaj pojawia się właśnie nowy turniej Czarnej Wdowy i o 18 będzie można wygrać sobie darmowego skina. Jak coś, ja będę streamował ten turniej, tak zapraszam do mnie na YouTube'a, bo zaraz będzie streamek, także jak coś widzimy się o 18, a dla osób, które właśnie oglądają ten odcinek później, to będzie jeszcze jeden turniej z tego co wiem o skina i będzie można go oczywiście zagrać i wygrać, ale to musicie śledzić kanał, dlatego że jeszcze o nim za dużo nie wiadomo, ale jak będą jakieś informacje, to oczywiście wam nagram. Bardzo dziękuję za uwagę, dajcie znać, czy wam ten film się podobał, czy może nie, bo jestem mega, mega, mega ciekaw po prostu waszej opinii, także czekam na feedback, na odzew w komentarzach, a ja już nie przedłużam, dzięki wszystkim za uwagę, to na tyle, trzymajcie się następnego, cześć!